Hejka kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt, a teraz intro! W dzisiejszym odcinku, kolejnym na moim kanale będzie Buduję parkour z fanką. Tak, mam nadzieję, że bardzo Wam się spodoba ten odcinek i nie wiem, czy będzie długi, czy krótki, więc jak e, po prostu jak chcecie, to możecie sobie naszykować coś do jedzenia i do picia. Więc usiądźcie albo leżcie wygodnie i zapraszamy. W ogóle sobie odbiorę uśmiech, bo w sumie chciałabym bić level. Level, level. Więc dobra, o Jezu, co ja wklikam. E, idziemy do buduj. Tak, wiem. Nowy świat, tararam. Tak, e, w ogóle chciałam jeszcze powiedzieć, że e, na początku, że chciałam, że po prostu jestem słaba w parkury, jak coś, więc no. W ogóle zaprosimy tutaj moją fankę. Pozdrawiam oczywiście wszystkich moich widzów, bo jakby inaczej. O, Kusia. Pozdrawiam jeszcze Kusia dwieście dwadzieścia dziewięć, pozdrawiam. O Jezu, co ja zrobiłam? Okej. Jak to cofnąć? <laughs> Co ja robię? Ojeju, jeju. Tak, nagrywam. Dobra, że zrobię tą ścianę. Czy Kusia to zrobi tą ścianę? Nie wiem. Ja chcę zrobić ścianę. Zaprosiłam. O, zrobimy to. <laughs> Nie, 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 ja nie chcę całego świata. Co ja robię? Co ja do jasnej czasami robię? <laughs> Cześć. Zgaduję, że ona jest bardzo... Stresuje ją ta sytuacja, że... Nie! Połączenie zostało przerwane. Nie, serio? A ja chci... Nie no super, Blokstarplanet. Chciałam nagrać fajny odcinek z fanką, no ale mi coś nie wyszło. Jak zawsze w sumie. No to fajnie, nagrałam odcinek, bardzo fajny. Naprawdę super. Ekstra. Naprawdę. Jezu, teraz muszę. Mam nadzieję, że mnie Kusia na- zaprosi na to. O Jezu, pierwszy raz i taka wpadka. A powiecie co, my zaprosimy ją na inne.
Kocham, jak mam lagi, naprawdę. To jest taka piękna rzecz. Dobra. Nie będziemy ją prosić, żeby zaprosiła na, na wiecie na co, kreator. No, na budowanie. Dlatego stworzę nowe budowanko. Więc no, jak coś, to jestem bardzo słaba w parkury i w te podobne. Kusia. Jest! Dobra, zapraszamy ją. Ja w ogóle jak Kusia mm, może wbije, to zrobię tą ścianę. Już wiecie, próbuję zrobić wszystko. Jak będzie Kusia. O, wbiła. Napiszmy, że wy... wywaliło mnie. Chcę napisać pewnie hej. Wywaliło mnie, jak zawsze. Zawsze muszę mi mnie wywalać, więc naprawdę pozdrawiam. No, no, no. Tak, dalej. Niestety, ale nagrywam odcinek. Bella jeden, sto jedenaście siedemdziesiąt dwa. Pozdrawiam i nagrywam właśnie odcinek jak coś. Dobra, to my sobie tutaj zrobimy o. Zrobimy sobie jeszcze takie. Ale będzie przesłodzone. Naprawdę. Cześć, ty. <laughs> Tak, pozdrawiam ją. Kusia dwieście dwadzieścia dziewięć, pozdrawiam. Już ją wcześniej pozdrawiam, ale nieważne. Pozdrawiam jeszcze raz. Dobra, ja sobie wezmę jakiś prefabrykat. Muahaha. O, to mi się bardzo podoba. To, co budujemy, no. Przydałoby się. Arbuza. O, jak słodko. To znaczy, nie... Już, nie wnikać. Będę musiała tak to zmontować, że ho, ho, ho. Przepraszam w ogóle za mój głos, jeśli wam przeszkadza, czy jakiś jest nie teges, ale po prostu trochę mnie boli gardło, ale no. Tak mnie fanka prosiła, żebym z nią nagrała odcinek, więc nie mogłam odmówić. <laughs> Właśnie, nie mogłam odmówić. O Jezu, Jezu, wyszłoby, że wiecie co? Wyszłoby...
Że ja jestem Teges, a jestem Teges, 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 Teges. Jestem Teges. Zawsze. W ogóle słuchajcie, jak pewnie wiecie, dzisiaj było zakończenie roku szkolnego. Tak, ja też miałam zakończenie roku. E, tak, i było zakończenie roku szkolnego i tak było fajnie. No, w końcu zobaczyłam moich e, znajomych na żywo, a nie przez lekcje online albo przez, mm, tak, przez takie, no, przez kamerkę na Messengerze, więc było fajnie. Tak, było bardzo fajnie. No i pozdrawiam klasę piątą A. O, to fajnie, Wika N siedemset osiemdziesiąt dziewięć. Pozdrawiam bardzo serdecznie i wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. No i właśnie ten. I co ja mówiłem? O szkole coś ja mówiłam, <laughs> ale nie pamiętam co. No i właśnie ten. Jak to powiedzieć? Uuu, u, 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 molarka, uuu, molerka. Ma pysia, pozdrawiam bardzo serdecznie, cieplutko. Pisze mi coś, mam prośbę. O Jezus, jakąś prośbę ma. Słuchajcie, boję się. Piękne. No napiszcie, napiszcie w komentarzu serduszka, ja wam przypnę serduszko. <laughs> Napiszcie w komentarzu serduszka, ja wam przypnę serduszko. Nie no, piękne ma. Dzięki, a masz klucze, bo ja mam żółty. Ja też. Wow. Dobra, to ja tu e, barykat jakiś zrobię, jakiś ładny. Że, żeby wiecie, nie było wstydu. <laughs> O, ma świadectwo z paskiem. Czekajcie, bo ja tu wezmę moje. Stresuję się strasznie. Też nie wiem czemu. Stresuję się niczym. Czekajcie, bo coś mi tu nie gra. Nieważne, gdzie go damy.
Nie mam pojęcia. No bo wiecie, no nie wiem, gdzie go możemy dać. A też po prostu długo nam zajmie ten robienie parkura, więc nie wiem, kiedy tak skończymy ten odcinek. Ale myślę, że tak krótko go skończymy. No bo wiecie, cóż będę wam zawracać głowę. Głów jakimiś pierdółkami. A, zobaczcie. Zrobię takie przeszkody. Muahahaha. Przepraszam. To troszkę będzie dziwne, no bo... Zaraz, słuchajcie, będziemy musieli kończyć odcinek, więc jej napiszę. O Jezu, mylę mi się, mylę się. Zaraz będziemy kończyć. Tak, zaraz, słuchajcie, będziemy kończyć odcinek. No bo wiecie, no po co mam was trzymać tu? Wow! Dalej? Ale mega zrobiła, nie wierzę. No przy niej to ja odpadam. Naprawdę, ale ładnie zrobiła. Oj, zobaczcie, jak ładnie pastelowo. Jak mam pastelowe. <laughs> A nie, jednak... Aha, jednak jest lawa. Ale lawa może być. No, jeszcze tak do dwunastej. Mam nadzieję, że zdążymy zrobić ten parkour. Zobaczmy, co ona tam robi. Ona nic nie robi? Jak to nic nie robi? No, koniec parkouru. Dobra, to było na tyle. Kończymy odcinek. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Jeśli chcecie kolejne odcinki, że coś buduję z fanką, na przykład jakiś czat. O Jezu, przepraszam. Na przykład po prostu coś takiego, wiecie, takiego, to po prostu zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Dziękuję. Kusia dwieście dwadzieścia dziewięć, dziękuję. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!